Witajcie, kochane duszyczki. Przychodzę do Was dzisiaj z zupełną nowością. Teraz nie będzie rozkładu kart, tylko chcę Wam coś zaproponować. Taki mój pomysł na pracę z Wami, wspierającą pracę z Wami. Wiem, bo zauważyłam już u niejednego z Was, a nawet powiedziałabym u większości z Was, jeśli robię Wam jakiś rozkład kart, czytanie, to chcecie zawsze jeszcze coś powiedzieć od siebie. Piszecie do mnie, dzielicie się swoimi sprawami, dzielicie się tym, co Was boli, waszymi niepokojami, lękami, waszymi nadziejami. W związku z tym, ponieważ od zawsze, od dziecka słucham innych, lubię słuchać, lubię wspierać. To jest moja misja życiowa. Tak do tego doszłam niedawno. I do rzeczy. Co chciałabym właśnie Wam zaproponować, to taką rozmowę. Rozmowę z Wami połączoną z czytaniem. Bo wtedy też to czytanie będzie jeszcze bardziej skrojone pod Was, będzie jeszcze bardziej odpowiadać na Wasze potrzeby. Bywa tak, że robię dla kogoś jakieś czytanie, a potem z kimś rozmawiam jeszcze godzinami <laughs> przez jakiś messenger czy, czy jakiś inny czat i okazuje się, że dochodzimy do kolejnych pytań i kolejnych i wtedy zamawiacie kolejne czytania, a tutaj będzie to krótsza droga do rozwiązania. Jeżeli porozmawiamy i będę wiedziała więcej, to Ty zrzucisz z siebie ten ciężar, wyrzucisz z siebie te emocje, a ja będę mogła bardziej dopasować to czytanie do Ciebie. Chodzi o to, że lepiej zinterpretować je pod kątem Twojej sytuacji. Więc możemy rozmawiać i jednocześnie wyciągnąć jakieś karty, dojść do jakichś wniosków. Popracujemy też z kartami emocji. Po co są nam emocje? Popracujemy też z mądrością wyroczni. Jakaś rada może z Wami zarezonuje i otworzy Wam jakąś ścieżkę.
I ponieważ chcę wprowadzić to do mojej, no <laughs> nazwijmy to, oferty od lutego, to teraz jeszcze te kilka dni chciałabym Wam zaproponować tą rozmowę bezpłatnie, jeszcze do końca stycznia. I te kilka osób, które się do mnie zgłosi, będzie miało tą rozmowę właśnie bezpłatnie, zapłaci tylko za czytanie, tak jak do tej pory ta cena, która obowiązuje w styczniu. W lutym wprowadzę to już jako moją ofertę, ponieważ czuję właśnie, że wspieranie Was jest moją misją i chciałabym temu poświęcić jak najwięcej czasu, jak najwięcej włożyć swojej energii, bo mam od Was duży odzew, pozytywny bardzo odzew tego, jak te czytania z Wami rezonują i jak te rozmowy napędzają Was do działania, ile Wam dają. Więc jeśli jesteście chętni, zgłaszajcie się pod filmem albo w wiadomości prywatnej i te kilka pierwszych osób, które się zgłosi, właśnie otrzyma ode mnie tą rozmowę, wspierającą rozmowę, przede wszystkim wysłuchanie, bo tak ważne jest być wysłuchanym, czuć się wysłuchanym. Więc to będziecie mieć właśnie bezpłatnie do końca stycznia. Zapraszam serdecznie. Z empatią, Katamazare.